Hej, witajcie na moim kanale. Ja jestem Julia, a dzisiaj odpowiem Wam na pytanie, które pewnie nieraz sobie zadawaliście. Jak zrobić wodę smakową? Przygotowując ją, możecie wykorzystać wodę z butelek, ale również wodę z kranu, bo w wielu miastach w Polsce woda z kranu nadaje się do picia nawet bez filtrowania. Można zalać nią kolorowe owoce i zielone listki. I gwarantuję, że będzie pięknie wyglądać w dzbankach lub dużych słojach z kranikiem. Taka smakowa woda z owocami zawsze cieszy się popularnością na domowych imprezach, a gdy goście wypiją wszystko, można jeszcze dwa lub trzy razy zalać wodą te same owoce i nadal cieszyć się jej świetnym smakiem. A jeśli chcecie wodę smakową bez cukru i zależy Wam na słodszym smaku, bez kalorii, możecie dosypać odrobinę erytrytolu. To słodzik, który smakuje niemal tak samo jak biały cukier, a praktycznie nie zawiera kalorii.